Cześć, witam na szlaku. Jestem na rynku w Żorach i zaraz zabiorę Was do malowanej kawy. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Kawa, ciasto i co ważne, wprowadzili tam, można sobie zamówić piwko albo jakiegoś sznapsa. Także tu jeszcze jest rynek w Żorach. Karuzela zasłonięta. I co? Wbijamy do malowanej kawy. Do kawy. W tej porze jest mało ludzi, to można pofilmować. Tam jest piwo, można sobie zamówić. I jakieś wino. Zaraz będziemy zamawiać. Tam jest jeszcze druga sala. To jest bufet. I tam wejście. Takie ujęcie ze stolika. Menu. Pokazane desery, jakie się zamawia. Tu są wina, alkohole, lody, tarta z truskawkami, kafe latte, desperados. I to tyle. Zapraszamy wszystkich do malowanej kawy. W sumie 32 zł. Kawa, tarta i piwo zaliczone. Jeśli kiedykolwiek będziecie w Żorach na zakupach, na przykład czy w Auchanie, czy w Wiślance, o, akurat godzina 12. Zapraszam do malowanej kawy. Wspierajmy lokalne firmy, kawiarnie. Także jest tam piwko, jest piwko zero dla kierowców. Można wypić lampkę wina, można zjeść ciekawy deser, posiedzieć. I akurat w tych godzinach jak teraz nie ma tłoku, nie ma ludzi, spokojnie można sobie posiedzieć. Nie to co wieczorem, kiedy nie ma stolików. Także zapraszam do Żor, do malowanej kawy. Hej!